Siema, siema, Tori, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj jest to chyba najmocniejszy odcinek, ponieważ po pierwsze otworzymy sobie paczkę z gwarantowaną ikoną o maksymalnym overallu 87. Zobaczymy, kogo uda mi się trafić. Oprócz tego otworzymy sobie paczkę, którą tutaj widzicie, czyli paczkę 10 rzadkich złotych piłkarzy 83+. Też jest ona mega mocna, ale żeby było tego mało, no to chcemy więcej paczek, dlatego ukończę też dodatkowo jedno SBC, które mam, poczekajcie, tutaj, ważne mecze UEFA, bo właśnie w sumie już je sobie zrobiłem, tylko muszę teraz przesłać składzik i odbieramy kolejne paczki, więc dzisiaj, jak widzicie, opening będzie naprawdę mocny, oprócz tego zagramy sobie jeden meczek w drafcie, więc myślę, że odcinek będzie mega ciekawy, oglądajcie do końca, żeby nic nie przegapić. No i jeśli chcecie więcej openingów, zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem, będę widział, że jest dużo łapeczek, to będę robił jeszcze większe openingi paczek. Dobra, przechodzimy do otwierania, zobaczymy, co nam się tutaj uda trafić. Zaraz jeszcze zrobimy paczkę z ikoną, żeby po prostu to wszystko już było kompletne, ale najpierw te paczki to jest taka rozgrzewka. Co w nich trafimy, będzie świadczyć o tym, jaką ikonę dropniemy, dobra? Zrobimy sobie tutaj na początek taką rozgrzewkę przed tym. Napastnik Anglia, kto to może być? Okej, to jest Newcastle, więc raczej nic specjalnego, dlatego przewijamy. No i dokładnie jest to Wilson. Ja sobie może ich na razie powysyłam na listę, te wyższe overalle, bo one mi się mogą jeszcze przydać. Później będę sobie je sprzedawał, ale okej. Paczka piłkarska Elektrum, mieszana rzadka paczka piłkarska, no i paczka 10 rzadkich złotych piłkarzy, dodatkowo paczka z ikoną, więc zostawcie już teraz suba na moim kanale, jeśli lubicie EA FC 24 Ultimate Team, będę mega wdzięczny każdemu, kto tutaj mnie zasubskrybuje. No i lecimy z kolejną paczuszką, możecie mi napisać w komentarzu, kogo wam się udało trafić w paczce z ikoną, jeśli oczywiście ją robiliście. Postaram się przypiąć serducho, lewy obrońca z Olympiku Lyon, czy obrończyni, bo to może być też kobieta, 86 overall, bacha, ej! Ona ma całkiem fajne statystyki. No i taki drop mi się podoba, tym bardziej, że to jest wymienna paczka z tego, co kojarzę. Ile taka jeszcze Inform Carson, ej! Czyli chyba trafimy jakąś fajną ikonę póki co. Zobaczcie, 13 tysięcy spokojnie za nią dostanę. Oprócz tego Inform, którego też mogę squicksellować już za 10 tysięcy. Romagnoli, Carlos Soler, ej, mega kozacka paczka, serio. Więc zapowiada się dobry drop w paczce z ikoną. Zobaczymy, czy tak też się wydarzy, czy to tylko <laughs> tak mnie tutaj chcą zmylić. Dobra, tutaj jeszcze sobie sprzedam srebrne karty. Przed nami trzy najlepsze paczki, najpierw mieszana rzadka piłkarska. No to jest taka w sumie z tych trzech najsłabsza, ale też jest całkiem dobra. Jest tutaj, nie mówcie, że Bernardo Silva znowu. Co ja mam za farta dzisiaj, widzowie? Kolejny walkout, a to nie była jakaś najlepsza paczka też. Kurczę, może to być jakiś podwójny walkout? Chyba podwójny nie, ale i tak jestem giga zadowolony. 88 overall, przecież on będzie na pewno drogi. Oprócz tego jest Wirtz 85 jeszcze, ty! Wirtz będzie kosztował pewnie z 6500. Bernardo Silva 27 tysięcy. Mordeczki, co to za start odcinka? A najlepsze jest to, że przed nami jeszcze dwie najlepsze paczki, więc oglądajcie koniecznie do końca. Teraz paczka 10 rzadkich złotych piłkarzy 83+, a później paczka z ikoną. Uwaga, co my tutaj będziemy mieli? Proszę, jakaś grywalna Jest, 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 jest! Mamy coś różowego, to jest chyba Ward-Prowse. Okej, całkiem ciekawy zawodnik, naprawdę, to jest niewymienna paczka, warto wspomnieć, ale ta karta mi się giga podoba. A co więcej, w środku też może być ktoś ciekawy, skoro go tutaj trafiliśmy. Ej, dobra, on ma całkiem dobre statystyki, tak szczerze, jak na Premier League, więc ja go chętnie przygarniam. No i kto będzie też w środku oprócz niego? Ktoś ciekawy? Trippier, Smalling, okej, poza nim nikogo ciekawego nie mamy, no.
Mogła ta paczka lepiej oddać, ale myślę, że nie ma co narzekać. Mamy fajną kartę Ward-Prowse'a wartą około 40 tysięcy, więc moim zdaniem spoko, 86 oceny. Dlatego czyżby to była taka podpowiedź, że trafimy ikonę z Anglii, skoro tutaj dostałem Ward-Prowse'a z Anglii. Oglądajcie do końca, to się na pewno przekonacie, ale przed tym gramy jeden meczyk w drafcie. To jest mój skład z draftu, którego sobie zrobiłem na shortcie jakiś czas temu, więc dlatego on już jest ułożony, ale meczyku jeszcze żadnego nie grałem, więc pora zagrać. Skład może nie jest jakiś najciekawszy, ale jestem giga ciekawy, jak spisze się Hansen, którą mam na ławce, no bo w tej formacji nie ma jej pozycji. No to co, zobaczmy, jaki składzik będzie miał mój rywal. Mam nadzieję, że nie lepszy od mojego. Okej, fajny ma środek pola i bardzo fajny ma atak Mbappe i Eusebio, matko bosko. Ile ja bym dał, żeby mieć taki atak w drafcie. W pierwszej minucie zmieniamy Madisona, no i właśnie za niego myślę, że wejdzie Hansen. Oprócz tego wpuścimy Mane za Kokę. W tej FIFA grałem już kilka draftów i szły mi one bardzo dobrze, dochodziłem prawie zawsze do finału. W finale jedynie przegrywałem, mam nadzieję, że teraz wygram. Ale jak coś, dzisiaj będzie i tak tylko jeden meczyk w drafcie, bo później otwieramy sobie paczkę z ikoną od razu po tym meczu, więc oglądajcie do końca, najlepiej nie przewijajcie. No i generalnie po paczce z ikoną chyba ten odcinek skończymy, żeby nie był też jakiś za długi. Myślę, że jak będzie FUT Champions, to wtedy sobie zrobimy trochę dłuższy odcinek. Dobra, ja mam teraz bardzo groźną sytuację, możemy to fajnie wykorzystać. Wycofanie, aj. Nie jest dobrze, Eusebio, no i to broni o dziwo bramkarz. Ej, już miałem mówić, że będzie 1-0. Po raz kolejny jest niebezpiecznie, Luka Modric wchodzi w moje pole karne, udało się to przechwycić, ale głupi błąd w moim wykonaniu. Nie jest dobrze, naprawdę, on będzie szukał na siłę Eusebio, chłop cały czas gra właśnie na niego, no i niestety tracę gola. Dobra, możemy teraz w końcu zrobimy jakąś dobrą akcję. Hansen podanie do Mane. Pierwszy raz gram w ogóle chyba kartą tutaj Senegalczyka i <laughs> nie umiem jej wyczuć. Ale szybki przechwyt Sadio. Podanie idealne do Opendy. No i niestety nie ma. Ale mamy jeszcze tutaj, jak widzicie, rzut rożny. Można by to było dobrze wykorzystać, więc rozgrywamy go sobie na krótko, albo i nie. Dobra, rozegrajmy go sobie na krótko, proszę bardzo. I pierwsza wrzuta od razu leci. O, ależ to zagrali! Widzieliście tą akcję? Po raz kolejny jest groźnie z naszego rzutu rożnego. Podanie do Sadio Mane. Kurczę, chciałem go nawinąć. No i robi się bardzo niebezpiecznie. 2-0 Eusebio. Rywal, z którym gram, jest ode mnie o 6 lat starszy, bo ma w niku 1997, więc dlatego przegrywam, widzowie, na pewno muszę mieć jakąś wymówkę. Okej, może w końcu tutaj szczelimy kontaktowego gola Openda, to musi być bramka. Jak to nie wpada, ja się pytam! Bardzo fajna akcja w wykonaniu mojej drużyny, piękna klepka, jest tutaj cały czas Dybala. Wycofuje przed pole, ale nic z tego nie ma. Walczę do końca, ziomki, ale widzicie, że nie jest lekko. Chociaż teraz Openda ma cudowną sytuację, musi to być w końcu gol, Boże, Openda! Jak nie trafiamy takich sytuacji, to to chyba będzie pierwszy mój draft w tej Fifie, którym odpadnę w pierwszej rundzie, no. Kolejna super akcja, Carvajal jest bardzo aktywny, mimo że nie przepadam za tą kartą w tej Fifie, no to całkiem nieźle sobie radzi w tym meczu, dobrze. Jest Hansen, wycofanie do Opendy, traf to w końcu, tak jest! 2-1, walczymy dalej. No i niestety Kylian Mbappe ma teraz bardzo groźną sytuację. 3-1. Nie no, nie ma szans, że ja dogonię Mbappe tą kobietą przecież, no jeszcze mnie nawinął do środka, uff.
Kylian Mbappe 4-1. Gra się do końca, Dybala, podanie do Hansen, pokaż coś w końcu Hansen w tym meczu. Nie no, to jest długa piła na Mbappe i ja nie mam jak go dogonić tutaj moimi obrońcami, więc... Szkoda czasu na tego drafta, ziomki, już przechodzimy sobie do paczki, ja od razu tutaj przegrałem w pierwszej rundzie. Wiem, że czekacie tylko na paczkę z ikoną, więc w sumie nie będę wam jakoś tego specjalnie przedłużał. Zobaczymy sobie tylko, kogo tutaj dostanę, bo jest to Anglia, jest to SO. Może coś ciekawego, Manchester City, o proszę. Więc zobaczmy, a nie świecąca. Dobra, przechodzimy do paczki z ikoną. A więc historyczny moment, w tym momencie dajemy Sakę do składu, no i zamieniam ten oto składzik i w sumie wcześniejszy składzik, który już zamieniłem, na paczkę o ikonę. Gwarantowana ikona, oczywiście niewymienna, w poprzednim odcinku udało się trafić wymienną ikonę, teraz mamy ikonę niewymienną, 87 maksymalnie overall, więc mam nadzieję, że to będzie ktoś grywalny. Otwieramy sobie tą paczuszkę, no oby to nie był żaden bramkarz, błagam, oby to był ktoś, kto nada się do mojego pierwszego składu i normalnie będę nim grał. Oprócz tego dostałem też dwie przyjemne paczki, więc najpierw sobie je otwórzmy, szybko to zleci, może coś fajnego tutaj trafimy, Szwecja raczej nie. <laughs> Dobra, więc jeszcze jedna paczka i później już ta paczka z ikoną, już was nie trzymam w niepewności, wiem, że długo czekacie. No i przechodzimy do tutaj jeszcze jednej paczuszki, w niej jest gwarancja 82+, więc tu możemy trafić kogoś fajnego. Ja mam ostatnio mega farta w paczkach, <laughs> no co pokazała ikona w ostatnim odcinku, kto jeszcze nie widział, to sobie zobaczcie. Okej, napastnik z Juventusu, Włochy, kto to może być tak szczerze? Bo nie kojarzę, 86 overall Girelli. Bardzo dobry traf, bo to jest paczka wymienna, więc jestem giga zadowolony, troszkę sobie zarobię na pewno na tej paczuszce. Jeszcze mamy Provedela, okej, fajnie, fajnie, tych quickselluję, a tą panią 8-6 wysyłam na listę transferową. No i przyszedł teraz ten czas, żeby otworzyć sobie paczkę z ikoną, czekałem na to długo. Uwaga, gwarantowana ikona, maksymalna ocena 87, poszło. Proszę, ktoś grywalny, jaka flaga? Flaga nam już bardzo dużo powie. Anglia, może być dobrze, lewy obrońca? Czekajcie, to może być ktoś naprawdę grywalny. Czy to będzie Ko? Zobaczmy, lewy obrońca? Tak, okej. Nie narzekam, dla mnie naprawdę bomba. Nie dość, że jest kurczę Anglikiem, no to jak widzicie ma bardzo fajne statystyki. Dopiero co kupiłem Hernandeza, no ale będę musiał go sprzedać. Cole to jest fajna karta, która normalnie chodzi po 300 tysięcy, więc szczerze, no co tu więcej chcieć? Giga zadowolony jestem, dziękuję za otrwanie do końca tego filmu, trzymajcie się, piona!